Trzeba taktycznie zachodzić przeciwnika od tyłu, od boku i posługiwać się koniecznie minimapą. Naprawdę wiele osób nie zwraca na nie uwagi, a potem się dziwią, dlaczego na przykład ja już czekam na nich przygotowany. Aj, to było w ogóle failowe. Wrzucamy apteczkę przed siebie do przodu i pędzimy lecząc się. To jest jedna z bardzo fajnych rzeczy. Flitox, Flitox. <clears throat> Pamiętajcie o tym, jak macie zero amunicji, to cóż, co tutaj należy teraz zrobić, jak ma się zero amunicji? Poszukać sobie na przykład klasy wsparcia, rzucić ją na środek, rzucić na środek te naboje i strajfować do boków, do boków, do boków, nie dając się trafić. Cholera jasna, ktoś... Ojej, szkoda, że go nie pocisnąłem. Ale ktoś już zmieni specjalizację drużynową i już nie ma amunicji, a to jest najważniejsze, jeżeli zamierzacie długo przetrwać. Jak widzicie, kiedy są rozstawione znaczniki odrodzeń, to ja nie widzę, jaką specjalizację ma ziomek i nie wiem, co on tutaj robił. Chyba sobie przybiegł i myślał, że mu się upiecze. I tak, respy są lepsze niż w kodzie. Tam jest ziomuś tam ukryty przy tym spadzie. Chyba jeszcze. Sprawdzimy to granatem. Tak. No tak. A tutaj jesteś ziomek. Dobrze, że zwróciłeś moją uwagę na to, żeby się tam patrzeć. Nie. No chciałem już stąd iść generalnie, ale może jeszcze sobie pomyślałem, jednego ustrzelę i DUPA. Już przeciwnicy są... Przeciwnicy już są tam. A, chciałeś. Przeciwnicy już są tam, czyli są na torach. To nie wróży dobrze. Zaraz te tory zajmiemy, słuchajcie. <laughs> Aha, zrzut z C4, nalot dywanowy zabroniony przez konwencję genewską. Tak się nie postępuje. Czyżby tutaj był moździerz, czy może po prostu pozostałości, raczej pozostałości po moździerzu. Dobra, jakoś ciągle się tutaj kręcę. Nie masz ze mną szans, misiek, no.
Dobra, idziemy stąd, idziemy stąd, idziemy, idziemy. Idziemy sobie tutaj. Tutaj widziałem, dobra, nie żyję. Ale wiedziałem, że widziałem. Znowu nalot dywanowy. Ach, tak myślałem, że jednak ten celujący we mnie z laserem to nie jest ten, w którego strzelam. No, bardzo ładnie sobie stoi w rzeczy samej. Nawet jego główki nie widać zbytnio. Nadal tam jest? Nie. Został już zjedzony. No ładnie mnie tutaj zranił. Stawiamy się... Ach, cholera jasna, no! Teraz to już te respy mi się niezbyt podobają. Oj, niezbyt, niezbyt. Jakoś już przestałem ogarniać w tej chwili, gdzie kto jest. Kurczę, oni w ogóle jak szaleni się respią, to z jednej, to z drugiej strony. No właśnie. Dobra, nie należy się irytować. Może ktoś mnie podniesie. Widzę, tam dwóch gości biegnie w moją stronę. Super. Ajajajajajajaj, nawet nie zdążyłem wyciągnąć broni, kurczę. Ale jednego ściągnąłem. I to się liczy. Szacunek ludzi ulicy. O, dobra. Jesteś mój. Ja to nie lubię latać jak szaleniec. Lubię sobie trochę odpocząć. Oho. Nie, on dobrze strzela i w dobrym kierunku generalnie, ale jednak niezbyt, niezbyt tutaj. Aha. Tuż tam jest rozstawiony z LKM-em Cole Breeze. Ja go chyba kojarzę. Dobry ziomuś z niego. Tutaj nie będziemy zbytnio mieli dużych szans. Mi się wydaje, kojarzę, to chyba nie jest Polak.
<clears throat> On chyba z UMP starał się tutaj kogoś rozwalić. Niestety UMP jest tylko i wyłącznie na dosyć bliski dystans, to łap aptekę. Znowu idziemy w te cholerne... Tutaj, gdzie oni mają respa. Zaraz mnie stąd zresztą zdejmą. O, siema. <laughs> No właśnie, właśnie, kurczę, no teraz to mi jakoś się gorzej gra, ale za chwilę się już kończy. Zdobyłem gwiazdkę, o ile pamiętam, szturmowca teraz, tak? I jeszcze z Akacza. Fail. Fail. Suck. I suck hard. Tutaj też jest fajny spocik. Tylko trzeba patrzeć na to, żeby tutaj z boku nie zaszli, nie? Siema! 2003, ziom! No jesteś mój, dobra jesteś. O, już idą, już idą z tej strony, bo już jest dobrze wyczyszczone. Widzę, że tam ciała naszych poległych zalegają w polegliwości swej. Wow, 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 wow. Dobra, tutaj się zatrzymamy trochę. Po co latać jak szaleniec? Trzeba tylko dobrze obserwować minimapę, żeby wiedzieć, z której strony nadciąga zagrożenie. Tin Lianga. Tego też ostatnio dosyć sporo zabijałem. Już słyszę takie szybsze bicie tętna. Jeszcze tylko 5. Nie sądzę, żebym zgarnął last fraga. Ale jak będziemy tak biegli. No i koniec, końcóweczka. Mam nadzieję, że się wam podobało, że żeście to chcieli oglądać do końca. 41 do 11, bardzo fajny wynik, 60 do 11 miał ziomek pierwszy w naszej drużynie, no to jeszcze lepszy wynik, <laughs> ale nie dajmy się spanikować. 41 do 11, jak widzieliście, nikt mnie nie podnosił, nikt ze mną nie grał razem w drużynie ze znajomych. Nawet nie wiem, czy w ogóle ktokolwiek był tutaj z moich znajomych, z osób w mojej drużynie, Plutonu, cokolwiek, ale w ogóle byłem tutaj kompletnie sam, 41 do 11. Kanały Noshahr, najbardziej popularna mapa na Team Deathmatch, także ja dziękuję wam za to, żeście oglądali, że byliście ze mną do końca. Do zobaczenia na polu walki, trzymajcie się, hej hej!